O, dopiero wstałem. Uuu. No, dzwonimy po taksówkę. Dzień dobry. Dzień dobry. Poproszę taksóweczkę. Dobra. Przyjedzie taksówka. Czekamy na niego. Mam nadzieję, że szybko przyjedzie. Tak mam nadzieję. Uuu, zaraz jedzie na pewno. Dobra, musi zjechać. Na pewno zjedzie. Na sto procent. Pojedzie taksówka. Dzień dobry. Dzień dobry. Poproszę tak. Eee, do kina? Dobra. Tutaj tak. Dobra. Do widzenia. Do widzenia. Mm. Ho, ho, ho. Dzień dobry. Dzień dobry. Poproszę bilecik. Dobra chwila. Hu, hu, hu. Jeszcze poproszę popcorn. To będzie dwadzieścia złotych. Bilecik. Dziękuję. I popcorn. Dziękuję. A to dla pana. Oto te dwadzieścia złotych. I idziemy do kina. Dobra, idziemy. Hmm. Nie. Um, niam. Niam. Niam, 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 niam. Jak spędzamy czas. Już miałem ochoty pooglądać. Dobra, już idziemy. Mm. Do widzenia. Do widzenia. Dobra, dzwonimy po taksóweczkę. Tak, dzień dobry. Dzień dobry. Poproszę taksóweczkę do kina. Dobra. Jedzie ta taksówka. Dobra, jedzie. Jedzie. Co tak blisko?
Pani taksóweczka. Dzień dobry. Dzień dobry. E, poproszę. Kurczę, gdzie by było można? E, no poproszę tak. Kurczę, do... E, do salonu gier. Dobra. Do widzenia. Do widzenia. Dobra, możemy sobie pograć w gier. A pokazać wam, jaki jestem trochę słaby z koszykóweczki. Ja jestem trochę słaby. Dobra, mam. Mamy tu szesnaście. Dobra, udało się. Udaje się. Dobra, chcę gdzieś przejść. Jeszcze wylosujemy. I co będziemy mieli? Dzięki Bogu, dzięki. Pan na mnie zaczekał? Dziwne. Dudu <laughs> wie. Zostały otwarte drzwi. A teraz nazywamy. Dobra, przygotujemy obiadek. To teraz weźmiemy sosek. Jego ulubione jedzenie. To będą hot dogi. Synek, chodź na obiad. Co? Obiad. O, moje ulubione. Niam, niam. Mm, jakie pyszne. Dobra, już zjadłem, tato. Mm.
A, dobra, nieważne. Pooglądam telewizję, a co synek będzie robić? Dobra. Zobaczymy, co on będzie robić w moim domciu. Hmm. Ciekawe, co zrobimy. Co będzie robić mój synek. I to właśnie sprawdzimy kamery. Tylko musimy znaleźć kamery tam, gdzie jest mój synek. O, tutaj jest. Pewnie gra w komputerze. Widać. Dobra, skończyłem grać w komputerze. A teraz idziemy do toalety. E, <laughs> dobra. No. Robię kupę. A teraz idzie. E, gdzie idzie? Nie, tu. Tutaj idzie. Tam. Poszedł? A po co on tam poszedł? Zobaczymy. Tato! Co? Nudzę się. A pokazać ci, co mam dla ciebie? No? To poczekaj na dole. W jego pokoju dam coś, do, żeby się nie nudził. Zobaczymy, czy będzie z tego korzystać. Wszystko mu zrobię. Dobra. Schody. I będzie kolejną skodą. To będzie... Kurczę. Co by mogło być kolejną skodą? To będzie musiało minąć. I zobaczymy, czy będzie z tego korzystać. To ja się ukryję. Hmm. Co dla mnie tata zarobił? Dobra, patrzymy kamery. Eee, gdzie mój synek? Zobaczymy, czy z tego korzysta. Co to? To schody?
U, nie nudzę się. U, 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 u. Mocny jestem w parkurach. U, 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 u. Teraz gramy. Gramy sobie kąpi. Więc sprawdzę coś na internecie. Jaki fajny rzecz na Robloxie. Nikt tego nie uwierzy. Hmm. A teraz idziemy. Tata, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Sprawdzimy. Zareagował. Hmm? Gdzie tata? Gdzie tata? Gdzie poszedł tata? A moje skody? Gdzie są? Dobra, skradam się. Mm, tego nie widział. Dobra. Idziemy teraz. Hmm. Spalić piecyk. I dodamy coś nowego do tego piecyka. Zrobimy dla mojego synka. Sobie coś. Dobra. Dobra, zrobiłem mu to. Hmm. Schodzi na to. Tato, mogę się trochę poopalić? Tak, jest tam. Zresztą nie może się opalać. Ja teraz sobie pójdę piechotą. Dobra. A teraz jesteśmy w kryjówce. Musimy to kliknąć. Dobra. Musimy to kliknąć. Muś klikaj tu. To się otworzyło. Tak. I to moje darmowe pieniążki.
I już mi nie będę, nie, nie będę pieniążków, ale będę miał moje pieniądze najlepsze. A teraz idziemy. Uff, już jesteśmy w domu. Cześć, synku, już musimy iść spać. Hmm, dobra. Hmm. On poszedł się opalać. Znowu? Nie. Poszedł do łóżka, sprawdzimy go, że będzie spać. Zaraz. A ja też idę spać. No. Sprawdzimy, co śpi. Halo, synek. A, śpi. Okej. Tata idę spać. Hmm. Niam, niam, niam. Oh. Hmm. Niam, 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 niam. Tato, tato! Co? Przecież ja muszę przynieść coś do szkoły. Pomożesz mi? Okej, trzymaj moją E, no nic. Dobra, to już idź spać. Dobranoc. Dobra. Obudzimy synka do szkoły. Synek do... To ty jest nie śpisz? Tak, jestem nasykowany. Tylko plecaka mi brakuje. Pokazać ci mój nowy plecak? Choć mogę pokazać. Dobra, dobra. Uuu, kto ci kupił? Ja sam zarobiłem od ciebie pieniądze. Dobra, to jest czas iść do szkoły. Chodź, synek. Synek. Chodź. Idę, idę, idę. Z pośpiechu. O, jestem silny. Mój nowy plecaczek. Dobra, synek, idź do szkoły. Dobra. Dzień dobry, dzieci. Tylko jesteś sam? To bierzemy książkę i doniczki. I z książek naklejamy do... Wiecie, wiesz gdzie. Tu do nicki, której masz. Hmm. Książki. I też matmę zrób. Hmm, czekamy.
Dobra, musimy matmę zrobić. Dobra. Już. Pokaz. No dobrze, dobrze. Się uczysz. A teraz masz serwer. Uff. Uuu. Mogę sobie coś zjeść. To, co mi tata spakował. O, jaka pychotka. Mm. A teraz się bierzemy na polski. Polski. I terkę do zrobienia. Dobra. I terkę ki. Są całą jedną stronę. Dobra. Już. Proszę. O, dobrze. Gratulacje. Możesz już iść do domu. Zobacz, jakie auto nam kupiłem. Bo w mojej tajemnicy ukrywam pieniądze. I teraz możemy jechać. Jedziemy do domku. Super. Kurczę. Musimy jakoś pojechać. Dobra, już jesteśmy w tym domku. Później pojedziemy gdzieś. Dobra. To wysiadaj. A ja otworzę garaż. Dobra. I zamykamy. No i jestem, synku. Teraz możesz iść jeszcze spać. Dobra. Chyba poszedł do mojego pokoju, bo są skróty. To na pewno poszedł. Teraz sobie zjem jabłko. Sobie pooglądam królicki. Kocham króliki. Jak dziś fajnie. Miam. Jestem po... Jestem odkurzacz. No i skończona. Oglądamy.
To to. Co? Mogę iść się poopalać, bo jest, mi jest bardzo zimno, tak. Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. Dobra, to później mojego synka wezmę, nic o tym nie wie. Wezmę go. Dobra, otwierać. I jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jedziemy. Dobra, może jeszcze być musi być. Chcę zamówić mu do domu McDonalda. To sobie wykradniemy. Bo nikogo nie w McDonaldzie, ale jest ranek. Dobra, ukradamy. Jestem dobrym złodziejem. Dobry w ukradaniu. Co oni tu robią? Ja i tak tam nie mam potrzeby jechać. Kurde, wbiłem. Łatwo ukradać. Już. Hmm. Kurczę. Super jest dzień. Synek wyjeżdżamy, ale przed tym musi zjeść McDonalda. O, McDonald's! Hmm. Dobrze, synek, jedz. Lubię McDonalda. No to dobrze, że lubisz. A ja już jadłem. Dobra, to teraz już możemy wyjeżdżać do samolotu. I szybko. Okej. Bo zaraz kończymy odcinek. Szybko jedziemy. Jedziemy, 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 jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Jedziemy. Jedziemy jak najszybciej do samolotu.
I zobaczymy ładny Brookhaven. Dobra, już jedziemy, jedziemy. Ja poprowadzę ten samolotem, bo nikogo nie ma. I jedziemy. Hmm, wiem. Ej. I on sobie chyba ogląda telewizję. Hmm, właśnie. Dobra, jedziemy. Dobra, już jesteśmy. Dobra, zobaczcie, jak piękne miasto. Hmm. Bardzo piękne. Powiem wam. My jesteśmy w takim pięknym mieście. A zaraz kończymy odcinek. Dojechaliśmy do jakiegoś kraju. I do tego bardzo fajnego. Uff. Gra cały czas był otwarty? No, tak. I w ogóle mamy ten sam dom. To idź nam do pokoiku spać. Bo teraz się robię ciemno. Niam, niam. Śpi mój synek. Tylko mało był aktywny. Hmm. Bardzo mało był aktywny. Dobra. To jest mój synek. Set A. Sobie grać w Robloxa. Dobra. I też sobie się ogrzeje albo wyłącz ognisko. Hmm. Dobra. U. To ostatnie. To. Jesteśmy spakowani. Byliśmy. Jak fajnie zobaczyć na tym miasteczku. Dobra. Uuu. Dobra, to papa widzowie.